Siemanko. Zastanawialiście się kiedyś, jaka jest różnica między butami do biegania za 60 zł, a takimi za ponad 1000 zł? Jeśli tak, to dobrze trafiliście. Dzisiaj porównamy sobie buty za 60 zł Kalenji Ekiden z popularnego sklepu sportowego z butami On Cloudboom Strike, buty za 1200 zł, startowe z płytką karbonową. Buty do szybkiego biegania, ale czy tylko? To w dalszej części. Kalenji Ekiden. Wiele tu można o tych butach powiedzieć. Dla niektórych super but, dla niektórych niekoniecznie, a dla niektórych but, w których można przebiec nawet 4000 km. A jeszcze dla innych dobry but, żeby w ogóle zacząć się ruszać. Kilka informacji o bucie. Waga według producenta w rozmiarze 43 to 171 gramów. Lekki but, natomiast nie ma on wiele technologii w sobie, więc dlatego jest taki lekki. Drop od pięty do palców to jest 10 mm. Jako że jestem trochę większym, cięższym biegaczem, to stwierdzam, że amortyzacja w tym bucie dla mnie nie istnieje, więc no jak dla trochę grubszej osoby, trochę większej, tego buta bym nie polecał do biegania. No ale jeżeli jesteś trochę lżejszy i chcesz zacząć swoją przygodę z bieganiem i nie chcesz dużo, dużo pieniędzy wydawać na start, mogą jak najbardziej się sprawdzić. On Cloudboom Strike. Startówka od szwajcarskiej firmy On Running. Taki bucik, bardzo ciekawy. I w nim najciekawsza jest wkładka, gdyż ona odpowiada za większą część amortyzacji w tym bucie. Jest to but startowy lub na szybsze treningi, albo i na to, i na to. Ja ten but zakupiłem z myślą o treningach interwałowych, jak i o startach w przyszłości. Dlatego jest to u mnie taki trochę gral. Długo czekałem, długo chciałem od początku mojej przygody z bieganiem, chciałem karbon, ale każdy mi mówił, że jestem za gruby, że jestem za wolny. No ale w pewnym momencie postanowiłem sobie kupić. Znalazłem dobrą promocję, więc go po prostu kupiłem. Wracając do buta, kilka informacji. Drop w tym bucie to jest 4 mm i waga według producenta w rozmiarze 43 jest to około 200 gram. I z racji tego, że ten drop jest taki mały, nie jest to dobry but dla osób biegających z pięty. To by było kilka faktów o tych butach, więc przenosimy się na bieżnię i tam zrobimy sobie testy. Na czym będzie polegać porównanie? Biegnę dwa kółka 800 metrów w obu butach. Staram się utrzymać mniej więcej podobne tętno. No i sprawdzamy, jak się różni tempo, jak się różni czas okrążenia. No i oczywiście same odczucia z biegu. Więc zaczynamy. Na pierwszy ogień lecą te cudeńka.
Dobra, tak wyglądał pierwszy bieg w Ekidenach. Czas to jest 4:14, średnie tempo 5:19. Ogólnie wrażenia, na początku nie było źle. Na drugim okrążeniu czułem się trochę, jakbym biegł boso. Dlatego, tak jak już wcześniej mówiłem, dla cięższych biegaczy nie za bardzo, ale dla lekkich na początek jak najbardziej. Zaraz przechodzimy do drugiego buta, sobie chwilę odpocznę, wyrównam tempo i widzimy się przy drugim bucie. Czas przebrać buty. Lecimy z karbonem. To był bieg w karbonie. Ja wyniki już znam, ale wy o wynikach, drodzy widzowie, dowiecie się dopiero w domu, więc widzimy się na miejscu. Trening zrobiony, testy zrobione. Fajnie tak pobiegać, od razu więcej się człowiekowi chce, ale nie o tym teraz. Czas na wyniki. Więc tak, sprawdzimy sobie teraz, jaka jest różnica między butami za 60 zł, a butami za 1200 zł. Więc tak prezentowały się wyniki butów tańszych. Czas 4:14, dystans 800 metrów, średnie tempo 5 minut 19 sekund. Natomiast i tutaj bardzo się zdziwiłem, buty droższe. W cenie tych droższych mógłbym mieć 20 par tych tańszych. Natomiast buty droższe, dystans 800 metrów, czas 3:44 i średnie tempo 4:39. No, różnica 30 sekund na dystansie 800 metrów całkiem spora.
Nie spodziewałem się tak dużej, na tak małym dystansie. Z odczuć to no na pewno było wygodniej w tych droższych. Miękkie przede wszystkim, czuć było to wypychanie. I tu właśnie a propos tego odpychania efektu karbonu. Moje spostrzeżenia. Buty karbonowe reklamowane są jako buty dla szybkich biegaczy, dla osób biegających z określonym tempem. Natomiast moje prywatne odczucia są takie, że to są buty dla osób, które wiadomo, też dla tych, co biegają szybko, ale efekty też dają dla osób, które po prostu biegają z dużą mocą, czyli dla osoby cięższej, która więcej siły jakby oddaje w ten krok, też oddadzą. Nie wiem, czy są jakieś badania na to naukowe przeprowadzone. To są tylko moje odczucia i z tego, co ja w tych butach biegałem, to mogę powiedzieć, że no jeżeli dużo mocy się oddaje do buta, to on też odda. Więc dla osoby cięższej karbon też zrobi robotę. Więc jeżeli się z tym nie zgadzasz, napisz w komentarzu swoją opinię na ten temat. I jeżeli chodzi o to porównanie, to by było na tyle. Ja Wam dziękuję za oglądanie. Jeżeli się podobało, zostawcie łapkę, dajcie komentarz, co w następnym, co mam porównać, jakie chcecie porównania. Kto wie, może właśnie Twoje porównanie w przyszłości zrobię. I zostawcie subskrypcję. Widzimy się następnym razem.